Przednówek. Na przy... No naprzód na co się patrzy? Nie wejdę, ja się boję ciemności, no i... Naprzód no żołnierz! Nie no na co liczysz, ja cię tam wepchnąć? Szybciej. Żołnierz, szybciej, właśnie tam! Nie, no Nie, no Nie, no Nie wejdę. Po prostu boję się ciemności, ja nie wejdę. Ile masz, dwa lata czy pięć? Nie no, 20, ale nie wiem. Dwadzieścia lat masz się ciemności, ciemności? Śpisz też przy świeczkach? No naprzód! Naprzód żołnierz! Nie wejdę, panie kaprał. Słuchaj dziewczyno, właszczam do środka, mnie nie ja nie denerwuję, ja się boję, no. Panie poroszyku. Nie chcę wejść za, za nic, bo 20 lat ma i się boi ciemności. Naprzód, żołnierz! Nie wejdę, panie paru. Zadkę wepchnąć. Rozkaz? Dobra, już wejdę. Szybciej! Naprzód! Zław zapas i Pan Pan poruszy to jednak fachowiec.